W ubiegłym roku. Jednak myślę, że dzisiaj jest odpowiedni moment, aby to uczynić, o czym później poinformuję. Witam serdecznie przy Collegium Gostomianum, perełce miasta Sandomierz oraz powiatu sandomierskiego, która wypiękniała. Witam bardzo serdecznie gospodynię, gospodarza tego terenu, panią dyrektor Joannę Pieronkiewicz-Pernal. Witam bardzo serdecznie pana wojewodę świętokrzyskiego Zbigniewa Koniusza. Witam parlamentarzystów, pana posła Krzysztofa Lipca oraz pana posła Marka Kwitka. Witam przewodniczącego Rady Powiatu, radnych Rady Powiatu. Witam państwa wszystkich bardzo serdecznie. Dzień szczególny, ponieważ dzisiaj podziwiamy i też w pewnym sensie dziękujemy za to, co się zadziało, jeśli chodzi o Collegium Gostomianum. Po wielu próbach pozyskania środków zewnętrznych na remont tej naszej perełki udało się w ostatnich miesiącach ubiegłego roku dokonać remontu elewacji zewnętrznej oraz dachu. Środki pochodziły od pana ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Przypomnę, że ten temat również został wywołany, gdy pan minister był w Sandomierzu na zamku, podpisując umowę o współfinansowaniu działalności tej ważnej również instytucji. Wtedy też padły te słowa, że pan minister uczyni wszelkich starań, aby ten remont się dokonał i to też się stało. Za co bardzo, panie wojewodo, dziękuję na pana ręce, że ten ważny obiekt, ten ważny zabytek odzyskał swój dawny blask. Panie wojewodo, tutaj od radnych Rady Powiatu, członków zarządu, dla pana ręce, jako przedstawiciela pana ministra w terenie.
Chyba dla pana ministra muszę przekazać, tak mnie zobowiązujecie, tak, panie starosto?
Przekazujemy panu. Pan minister, jeżeli będzie u nas, dostanie podobny obraz tutaj, aby Collegium Gostomianum, które jest również na tym przepięknym obrazie, było w pana sercu, bo w naszym jest.
Zostanie drugi. Bardzo dziękuję. To już po renowacji czy przed?
Bardzo, bardzo
Już po.
Trzeba zobaczyć na datę, kiedy było malowane.
dziękujemy.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym również nie prosił o dalsze wsparcie. Ten przepiękny obiekt, ten przepiękny zabytek wymaga jeszcze drugiego etapu. Planujemy ubiegać się o dofinansowanie odwodnienia tego obiektu. Pani dyrektor pokaże nam niedługo, jak później po konferencji, te bolączki, które ją tutaj codziennie trapią, czyli zalewanie kondygnacji poniżej poziomu, w którym się znajdujemy. No i oczywiście będziemy prosili o dalsze wsparcie.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Bardzo proszę, panie wojewodo, może o zabranie głosu.
Panie wojewodo, prosimy do mikrofonu, żeby lepiej było słychać, żeby to zagrać.
Szanowni Państwo, panowie parlamentarzyści, panie starosto, pani dyrektor, państwo radni, szanowni goście. No cóż, pan starosta skromnie powiedział, że tylko na ten cel pieniądze, bo Sandomierz zasługuje każdych pieniędzy. Tak naprawdę jest to perełka architektury nie tylko na skalę naszego województwa, ale na skalę kraju. I myślę, że ministerstwu bardzo leży na sercu to, aby piękniał z każdym rokiem nasz Sandomierz. A jeżeli chodzi o Collegium Gostomianum, no cóż, te piękne pilastry, attyki, arkady, pozwoliłem sobie przejrzeć trochę słowniczek, z czym mamy do czynienia architektonicznie tutaj na tym obiekcie. No w zasadzie wszystko, co jest piękne w architekturze, jest zawarte w tym budynku, ale dosyć o architekturze. On cały czas pełni ponad funkcję, że jest pięknym sam w sobie, no pełni funkcje dydaktyczne i to jest również rzecz bardzo istotna. Cieszę się, że te środki, które tutaj zostały przekazane, no w tak spektakularny sposób emanują nie tylko na samo miasto, na samo Świętokrzyskie, ale są takim drogowskazem i latarnią, jak można pięknie wydatkować środki, jak można efektywnie wydatkować środki. I myślę, że nikt z nas nie powstydzi się tego, aby dalej lobbować na rzecz Sandomierza i jego zabytków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Panie pośle, można prosić słowo?
Prosimy bardzo, panie przewodniczący.
Proszę Państwa, <clears throat> Sandomierz, królewski Sandomierz jest perłą województwa świętokrzyskiego i dostrzegają to nie tylko ludzie, którzy zamieszkują w tym regionie, ale dostrzegają to ludzie i doceniają to ludzie, którzy mieszkają poza Świętokrzyskim i decydują o wielu sprawach w Polsce również. No, Sandomierz w ostatnim czasie uzyskał tytuł pomnika historii. Cała Starówka, w tym również Collegium Gostomianum. I to był pierwszy taki bardzo poważny akcent tej dbałości, jaką wykazuje rząd o to, aby tym miejscom, miejscom zasłużonym dla naszej kultury, dla naszego dziedzictwa, które stanowią o naszej tożsamości, żeby podnosić ich rangę. I tak też się stało w Sandomierzu. Potem już było łatwiej, aby Collegium Gostomianum, no, któremu ja nie po raz pierwszy miałem przyjemność udzielić wsparcia jako parlamentarzysta, to przede wszystkim z tego względu, że to jest Sandomierz, ale również i z tego względu, że W tym liceum, Collegium Gostomianum, uczy mój przyjaciel, uczył mój przyjaciel, a tym moim przyjacielem jest poseł Marek Kwitek. No i razem jakoś zadziałaliśmy, aby tak wyszło. Ja przypomnę słowa pana starosty sandomierskiego na wspomnianym tutaj spotkaniu z panem premierem Piotrem Glińskim, który do mnie się zwrócił, ja chyba ręką pokazał: panie pośle Lipiec, tu dla Collegium Gostomianum trzeba załatwić. I stało się, panie starosto. Ja bardzo dziękuję za to takie napomnienie w tamtym czasie, bo rzeczy, o które tutaj zabiegamy, to są rzeczy naprawdę istotne dla naszej kultury. I pragnę gorąco dzisiaj podziękować przede wszystkim całej społeczności szkolnej Collegium Gostomianum, co czynię na ręce pani dyrektor, i proszę was o to, aby z murów tejże szkoły, szkoły o wielkiej historii, no wyszli znakomici ludzie, którzy będą zaświadczać o wysokiej randze królewskiego miasta Sandomierza, ale będą też dawać przepiękne świadectwo przynależności do wspólnoty świętokrzyskiej. Z Sandomierza na przestrzeni dziejów wyszło wielu znakomitych Polaków, wielu ludzi, którzy przeszli do historii naszej ojczyzny i mam takie przekonanie, że w tej nowej rzeczywistości, w jakiej nam przyszło funkcjonować, przyszłe pokolenia młodych sandomierzan też będą zaświadczać o wielkości, piękności, dostojeństwie królewskiego Sandomierza. I tego życzę tej szkole, aby naprawdę wpisała się w rozwój polskiej edukacji, która tak naprawdę jest mocno doceniana nie tylko w skali europejskiej, ale i również w skali światowej. Życzę Wam wszystkiego dobrego. A na pamiątkę naszego spotkania chciałem na ręce pani dyrektor przekazać najcenniejszy dar, jakim jest księga. To jest rzecz o błogosławionym kardynale Stefanie Wyszyńskim. Ja chciałem przypomnieć, że polski Sejm ustanowił rok 2021 rokiem Stefana Kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia, męża stanu, który przeprowadził nas Polaków przez najtrudniejsze czasy komunizmu. I mam takie przekonanie, że o tej postaci, szczególnie w mieście, które jest nie tylko królewskie, ale jest również miastem biskupim, bo tu jest stolica biskupia, o tej postaci, postaci kardynała Wyszyńskiego będzie głośno i niech on wam patronuje nie tylko w tym roku, ale i po wsze czasy, bo naprawdę wczytując się w myśl i w testament Stefana kardynała Wyszyńskiego naprawdę możemy Zaświadczyć o tym, że przynależymy do dumnego polskiego narodu, jeśli wsłuchamy się w jego słowa i będziemy realizować ten testament, który nam pozostawił. Wszystkiego dobrego dla Collegium Gostomianum. Pani dyrektor, proszę przyjąć tę książkę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Panie pośle, również bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ja wyrażam wszystkim radość, że nasze wspólne działania przyniosły tę korzyść, że Collegium Gostomianum nabiera znów nowego, pięknego blasku. Remont był konieczny. Tym bardziej, że jest to budynek, substancja historyczna. To jest nasze dziedzictwo narodowe, o które powinniśmy właśnie dbać i je pielęgnować. No, trudno sobie wyobrazić Sandomierz bez Collegium Gostomianum, które jest dominantą w tej naszej panoramie, tak często przez innych podziwianej, ale i przez nas Sandomierzan. Dla mnie jest to o tyle również ważne, że jestem nauczycielem tej szkoły, przynajmniej w tym momencie na urlopie bezpłatnym, ale ileś lat tutaj funkcjonowałem i cieszę się, że mogłem też w jakiś sposób pomóc, by te środki zostały uzyskane. Ja w tym momencie wszystkim dziękuję panu posłowi Krzysztofowi Lipcowi. Ja mogę też śmiało powiedzieć, że jest przyjacielem Sandomierza i bardzo często jego mocne zaangażowanie się w nasze sprawy, w tą pomoc, w lobbowanie, w poszukiwanie środków przyczynia się do tego, że te pieniądze tak pięknie potem służą na substancje zabytkowe, czy w ogóle na różne sprawy związane z funkcjonowaniem naszego królewskiego miasta. Tutaj wspólne nasze działanie i współdziałanie z samorządem, z dyrekcją szkoły, myślę, że też doprowadzi do tego, że wspomniany tu drugi etap także zakończy się pomyślnie, że kwota jest już powiedzmy mniejsza, ale jest ona bardzo konieczna i bardzo potrzebna, żeby w pełni zabezpieczyć właśnie ten budynek, zabytkowy budynek Collegium Gostomianum. Ja chcę tylko przypomnieć, że tu są jeszcze trzy kondygnacje, że samo kolegium jest większe swoją objętością niż nawet nasz Zamek Królewski w Sandomierzu. A patrząc na dzieje naszej szkoły, na tej przecież jednej z najstarszych szkół w Polsce, wcześniej na początku szkoły Kolegium Jezuickiego, to mamy też jak w soczewce historię naszego miasta i ten budynek i sama szkoła nieraz dotykana była w naszej historii, w naszych dziejach różnymi problemami. Ja tylko przypomnę całkowicie prawie zniszczenie w okresie potopu, również w okresie wojen napoleońskich, czy nawet tu jeszcze pod koniec XX wieku sam remont przecież Collegium Gostomianum trwał 16 lat. Zakończył się w 2001 roku, potem jeszcze dobudowano salę gimnastyczną, a więc na Okrągłą rocznicę 400-lecia mogliśmy się tu przeprowadzić wspólnie z młodzieżą do tego pięknego budynku. Nowoczesna szkoła w tak wspaniałym, historycznym budynku, a więc też w dużym stopniu środki finansowe wpływały na ten czas, okres remontowy, ale te wzloty i upadki zawsze jednak powodowały, że liceum i kolegium trwa, jest w sercach sandomierzan, jesteśmy z niego bardzo dumni, wyszli stąd naprawdę wspaniali absolwenci i te młode pokolenia tu kształcone mają znakomitą bazę, warunki do tego, żeby rozsławiać właśnie Sandomierz i często ta duma bije, że jestem absolwentem Collegium Gostomianum. I myślę, panie starosto, pani dyrektor, panie pośle, panie wojewodo, że dokończymy tutaj to, żeby zamknąć, postawić tą kropkę nad i i będziemy mogli za jakiś czas znów takim wydarzeniem chwalić się tu wśród sandomierzan, ale i całego regionu, że Sandomierz cały czas pięknieje, a mieszkańcy chcą być i są dumni z naszego miasta. Także bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo, panie pośle. No i gospodarz naszego kolegium. Bardzo prosimy panią dyrektor o głos.
Szanowni Państwo, mnie przyszedł w udziale ogromny zaszczyt podziękować w imieniu uczniów, grona pedagogicznego i wszystkich pracowników za ten wspaniały remont. Młodzież od razu przychodząc we wrześniu zauważyła różnicę. Był to remont niezbędny, żeby szkoła mogła funkcjonować. Ja tylko przypomnę, że w tym budynku od 1602 roku nieprzerwanie jest szkoła, czyli pełni funkcje edukacyjne. Mottem naszego liceum jest czerpać z przeszłości, żyć dla przyszłości. I to myślę, że jest realizowane i bardzo dziękuję, że właśnie ten remont się odbył i tak jak pan starosta mówił, i proszę o więcej. <laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za możliwość powiedzenia kilku słów i zapraszamy na zwiedzanie tej przepięknej szkoły. Są z nami również absolwenci tej szkoły dość liczni, którzy są również radnymi powiatowymi. Także zapraszamy na zwiedzanie szkoły. Tak, pani dyrektor?
Oni też silnie lobbowali na Facebooku gdzieś tam, żeby to ja sobie przypominam, ile było, jak liczne były sygnały ludzi wprost niezaangażowanych,
Tak, zapraszam.
Szkoła w sumie nie jest taką, jak powinna być.
ale
Byłem tam przed chwilą, naprawdę ta pustka, że nie ma uczniów, jest dość taka aż zaparzająca. Także szkoła pusta niestety, ale doba pandemii jest w tej chwili. Mamy jak mamy. Tak? Pani dyrektor, czyli
Tak. Zapraszam.
zapraszamy Państwa na zwiedzanie tej przepięknej szkoły.